Należy nastawić się tutaj na bitkę w stójce i wygra ten mocniejszy, ten lepszy, ten, który więcej wytrzyma.
Tutaj warunki mamy bardziej zbliżone niż w pierwszej walce.
Zdecydowanie tak. Maciej Chojnacki twierdzi, że nie bawił się nigdy w żadne osiągnięcia, nie interesowały go jakieś wygrywanie zawodów. On bije się, bo lubi się bić. Łukasz Wiśniewski, 185 cm wzrostu, 84 kg wagi, 24 lata, także prawie 10 lat młodszy od swojego przeciwnika Macieja Chojnackiego.
Ale powiem szczerze, że tych 20 kg różnicy nie widać.
No nie widać, to prawda. Tak jak mówię, przygotujmy się na grzmoty, bo raczej będzie to walka w stójce. Zaczynamy. Oj, od razu do przodu poszedł. Chojnacki chwyta gilotynę.
Próba gilotyny jest ta ręka pod... A nie, wyrzuty!
Oj, wypadł! Wypadł!
Stop, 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 stop.
Oj.
Obydwoje.
Obaj wypadli, także mają 15 sekund, aby powrócić na arenę, ale obaj robią to bez problemów.
Zawodnik musi wrócić o własnych siłach na arenę. Ma na to 15 sekund.
Zawodnik gotowy, zawodnik gotowy. Fight!
I kontynuujemy zmagania. Łukasz Wiśniewski po raz drugi wpada w gilotynę.
Znowu próba gilotyny. Kolano.
No powiem szczerze, tak niebezpiecznie wkłada tą głowę pod rękę Chojnackiego. Oj, teraz
A i teraz zatrzymał. Nie wiem czemu te kolano.
chyba stracił dystans do Wiśniewskiego. Wypadł teraz po raz pierwszy Łukasz Wiśniewski.
Jest wypchnięcie.
Zapraszam.
Przy kolejnym może nam się powtórzyć scenariusz z pierwszej walki.
Fight!
Przyznam szczerze, że nie sądziłem, że zawodnicy będą tak bardzo na... O, ale potężny front kick. Tak bardzo będą stawiać na wypchnięcia.
Trzyma teraz walkę. Oj, ależ mocno trafił teraz w parterze Łukasz Wiśniewski.
Stop, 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 stop.
Teraz były zadawane ciosy głową w parterze. Są niedozwolone.
Ale ładnie przeprosił Maciej Chojnacki.
Uderzenia z głowy są dozwolone, ale tylko w stójce.
Tak, i trzeba na to zwrócić uwagę. Nie można w parterze uderzać z głowy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Maciej Chojnacki teraz przeprosił oczywiście swojego rywala, ale Łukasz Wiśniewski ma chwilę, by dojść do siebie i postanawia kontynuować ten pojedynek.
Na szczęście te ciosy zadawane głową no, nie zrobiły na Łukaszu wrażenia. I kontynuujemy dalej pojedynek.
Ależ teraz polował front kickiem.
O, ale śmignęła! Śmignęła noga obok nosa.
Ależ trafia teraz podbródkowym Chojnacki. Widać, że jednak jest ta przewaga siłowa, jest ta przewaga siłowa.
Blisko.
Obalenie.
Obalenie.
No i w pozycji bocznej, tak, w pozycji bocznej Maciej Chojnacki.
Pozycja boczna. Teraz sprawdzimy, jak karateka spisuje się w parterze.
Dokładnie, zobaczymy, co z tego wykręci Maciej Chojnacki.
Mamy sytuację na środku maty, więc tutaj raczej nawet kiedy będzie w pozycji zagrożonej, nie będzie uciekał do boku. Trójkąt, trójkąt, nogi przełożone, musi dociągnąć nogę pod kolano.
Trójkąt nogami, ale uderza z góry Chojnacki.
Już nie, niedaleko, niedaleko tą nogę trzeba dociągnąć.
Spróbuje pewnie rozbijać, bo jeżeli da radę podnieść.
Noga jest na łydce, ona musi wejść pod kolano, inaczej duszenie będzie niekompletne. Ale też ciągnie rękę, ciągnie rękę, próbuje wyciągnąć balachę.
Łukasz Wiśniewski robi wszystko, żeby ten pojedynek właśnie zakończyć poddaniem i byłoby to też coś. No i poddał!
Jest klepanie!
Poddał Łukasz Wiśniewski Macieja Chojnackiego! Ależ tumult nam się tutaj zrobił!
Nieważne kilogramy, ważna technika.
No i jak Państwo widzą, pierwsze wypadnięcie nie złamało Łukasza Wiśniewskiego, a tylko dodało mu wigoru do tego, aby Macieja Chojnackiego poddać.
Pojawiła się też pierwsza krew.
No widzisz, Artur, czyli stawiamy na walkę w stójce, a tutaj nam Łukasz Wiśniewski wykręca poddanie i to jakie poddanie?